Dzień dobry Państwu, nazywam się Pawel Zieminski, jestem prezesem Stowarzyszenia Wierni Polsce Suwerennej. Występuję tutaj w imieniu kandydata w wyborach prezydenckich zgłoszonego przez jego komitet, pana Dariusza Edwarda Kosiura. Z całą pewnością kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pan Dariusz Edward Kosiur jest Polakiem i dlatego Wierni Polsce Suwerennej, które stanowi główne zaplecze jego komitetu wyborczego, wystawiło tego kandydata w wyborach prezydenckich. To tyle. Wracając teraz do właściwego celu naszego spotkania, to znaczy do prowadzenia do zjednoczenia środowisk narodowych czy też i patriotyczno-katolickich. My jako Stowarzyszenie Wierni Polsce Suwerennej musimy zająć w stosunku do tego jasne i czytelne stanowisko. Jesteśmy za połączeniem, za inicjatywą konsolidacyjną wszystkich szczerze polskich środowisk w celu skutecznego podjęcia wyzwania wyborczego w wyborach samorządowych i parlamentarnych, które nas czekają. Z tych samych powodów, choć nie było to naszym celem pierwszym, wystawiliśmy naszego kandydata w wyborach prezydenckich tylko wówczas, kiedy nie potwierdzono, że pan profesor Ryszard Henryk Kozłowski będzie podtrzymywał swoją kandydaturę. W momencie, kiedy zrezygnował z tego, uważaliśmy to za narodowy polski obowiązek wystawić narodowego kandydata w wyborach, w których decyduje się los suwerennej Polski i suwerenności narodu polskiego na najbliższe dziesięciolecia. Z tych też powodów powołaliśmy nasze stowarzyszenie. To jest oczywiście w pewnej sprzeczności z pewnym mitem założycielskim, który w wyniku tragedii smoleńskiej jest kontynuowany, a który podstawą tego mitu założycielskiego jest to, że Lech Kaczyński, świętej pamięci prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, był troskliwym Polakiem. Jest to niezgodne z prawdą, dlatego że świętej pamięci Lech Kaczyński podpisał traktat akcesyjny lizboński, podpisał traktat lizboński, który de facto odbiera najważniejsze elementy, najważniejsze instrumenty suwerenności Polski, pozostawiając jeszcze jedynie w woli i w dyspozycji narodu polskiego polską złotówkę oraz oczywiście polskie terytorium, które tak naprawdę w dużym stopniu nie jest już w pełni pod władzami suwerennego narodu i instytucji państwa polskiego. I dlatego W momencie, kiedy zapadła ta decyzja i pan świętej pamięci prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński podpisał traktat lizboński, powołaliśmy Stowarzyszenie Wierni Polsce Suwerennej, uznając, że jest to jedna z organizacji, której najważniejszym celem jest po pierwsze uświadomić Polakom, jak wrogi i przestępczy akt był autorstwa nieżyjącego już prezydenta Rzeczpospolitej oraz całego jego zaplecza politycznego. Będziemy się przeciwstawiać mitologizowaniu sytuacji politycznej w Polsce, które mówi, że jedyną złą siłą polityczną obecnie w Polsce jest Platforma Obywatelska oraz oczywiście tak zwana Lewica. Uważamy, że układ, który się ukształtował i który jest z całą premedytacją w Polsce umacniany, typowy dla liberalnych demokracji anglosaskich głównie, dla Stanów Zjednoczonych, Anglii, Australii, Nowej Zelandii, to dwie rzekomo walczące ze sobą partie, które tak naprawdę mają pozyskiwać co kadencję sympatię społeczeństwa dezinformowanego, manipulowanego i socjotechnicznie obrabianego po to, żeby nie zagrozić najistotniejszym ośrodkom władzy. A tymi najistotniejszymi ośrodkami władzy są ośrodki związane ze światowym lobby finansowym. I dlatego mój wniosek jest taki, że jeżeli program pana profesora Ryszarda Henryka Kozłowskiego ma być rzeczywiście pełnym programem dla państwa polskiego i dla narodu polskiego, rozpatrywanym z punktu widzenia najważniejszych interesów, żywotnych interesów narodu polskiego w długiej perspektywie, to musi być poruszona kwestia finansów i bankowości w Polsce jako fundamentalna. I drugą z kwestii fundamentalnych jest kwestia rozstrzygnięć, zasadniczych rozstrzygnięć w zakresie polityki zagranicznej państwa polskiego. Co mamy do powiedzenia? Nie będę mówił rzeczy oczywistej, to znaczy, że bankowość w Polsce jest przejęta w pełni przez światowe lobby finansowe, że pozostała jeszcze oczywiście bankowość spółdzielcza i na niej można odbudowywać. Na niej można odbudowywać suwerenne państwo polskie. Natomiast to, czym jest Narodowy Bank Polski jako instytucja wyłączona jak gdyby z porządku konstytucyjnego, jako instytucja, która poddawana jest niekontrolowanej przez naród polski, niekontrolowanemu przez naród polski wpływowi światowemu lobby finansowemu, powoduje, że Narodowy Bank Polski jest instytucją tak de facto wrogą interesom narodu polskiego w długim okresie czasu. Dlatego, że nie finansuje rozwoju i nie jest odpowiedzialna za żadną politykę prorozwojową. Rząd polski w tej sytuacji musi zaciągać, konstytucyjnie to jest zapisane, wszystkie kredyty w bankach komercyjnych na Zachodzie.
Natomiast jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to chciałem tutaj nawiązać do tego, co powiedziała pani profesor Anna Raźny. No Polska jest przed historycznym, cywilizacyjnym wyzwaniem. Otóż w wyniku, nie chcę oceniać sprawców, historia to pokaże, natomiast jest niewątpliwym faktem, że jest to efekt złego funkcjonowania wszystkich instytucji państwa polskiego. Dlatego, że na pokładzie tego samolotu o najwyższej randze państwowej, wysłanego w miejsce o historycznym znaczeniu dla narodu polskiego, znalazły się osoby, które nigdy tam nie powinny się razem znaleźć, a odpowiedzialne za to służby państwowe, głównie bezpieczeństwa publicznego, narodowego oraz wojskowe, nie zapewniły tej delegacji dostatecznego bezpieczeństwa. Świadczy to o tym, że państwo polskie jest nieprzygotowane i instytucje tego państwa polskiego do działania w warunkach kryzysowych. To znaczy, że siła polityczna państwa polskiego jest znikoma, nie ma jej. Bo zadajemy sobie pytanie, jak słuchałem wykładu pana profesora Kozłowskiego, co pan profesor powie na to, kiedy przedstawia, że rzeczywiście jesteśmy zasobnym krajem o zbadanych zasobach, które 30 lat temu były znane w badaniach geologicznych i 30 lat temu eksperci czy służby amerykańskie badały zasoby czy przejmowały informacje na temat zasobów geologicznych państwa polskiego. To jest sprawa znana, to nie jest odkrycie ostatnich lat. Kiedy jesteśmy stosunkowo młodym narodem, kiedy jesteśmy narodem zwartym etnicznie, pomimo różnych infiltracji, kiedy jesteśmy narodem o wielowiekowej kulturze. Co przeszkadza, że jednak jesteśmy biednym społeczeństwem i nieliczącym się państwem pod względem politycznym? Przyczyna tego leży w systemie sprawowanej władzy oraz w systemie przedstawicielskim, to znaczy, że naród polski nie może ze swojego grona w sposób suwerenny wybrać reprezentantów w postaci najlepszych cór i synów do reprezentowania i do prowadzenia polityki narodowej skutecznej na obszarze międzynarodowym. Głównymi celami tej polityki międzynarodowej Polski w danej chwili wydają nam się być otwarta i oparta na wzajemnych korzyściach współpraca ze Wschodem. Myślę tutaj o Rosji, Białorusi, a także o krajach dalszych, prawda? Idąc dalej właśnie jak Iran i Chiny. To są jedyne z krajów, które są w stanie przeciwstawić się w tej chwili skutecznie globalistycznej polityce anglosaskiej. Polityka niemiecka, która jest bardzo istotnym elementem w polityce europejskiej, jest polityką dalekowzroczną, Realizującą swoje cele od wieków i zawsze gotowa jest się porozumieć z Rosją, która jeżeli nie znajdzie na obszarze polskim partnera, to zawsze wybierze Niemcy, żeby bronić swoich narodowych interesów. Natomiast my, jako środowiska narodowe, musimy zorganizować się tak, żeby w wyborach samorządowych i parlamentarnych odebrać władzę. My jesteśmy ruchem narodowym, ruchem, który mówi to wprost. My, Polacy, powinniśmy odebrać uzurpatorom i szkodnikom Polski władzę. Dziękuję.